Pan Szyndarewicz wyraża zgodę? Trzy osoby wybierzemy. Pan Andrzeju?
A, Andrzeja Zielonka.
Kto?
Pana radnego Andrzeja Zielonka.
Zgadza się?
Wyrażam zgodę.
Jeszcze raz. Szalek? Pan Zając. Kto z radnych jest za tym, aby pan Szyndarewicz, Zielonka i pan Zając pełnili rolę komisji skrutacyjnej? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Kto przeciw? Jednogłośnie. Dziękuję. Zapoznam Państwa z regulaminem wyboru przewodniczącego Rady Powiatu. Głosowania wyboru radnego na przewodniczącego Rady Powiatu Namysłowskiego prowadzenia sesji Rady Powiatu w dniu dzisiejszym. Rada Powiatu w głosowaniu tajnym wybiera ze swojego grona przewodniczącego Rady spośród nieograniczonej liczby kandydatów. Punkt dwa. Głosowanie przeprowadza komisja skrutacyjna wybrana w składzie od dwóch do trzech osób spośród radnych powiatu. Prawo zgłaszania kandydatów przysługuje radnemu, grupie radnych oraz klubom radnych. Paragraf trzy. Głosowanie odbywa się za pomocą kart do głosowania, na której widnieje między innymi treść. Karta do głosowania w wyborach na przewodniczącego Rady Powiatu oraz zamieszczone w kolejności alfabetycznej imiona i nazwiska radnych zgłoszonych na kandydatów na przewodniczącego Rady Powiatu. Obok każdego nazwiska z lewej strony znajdują się kratki. Punkt dwa. Karty do głosowania sporządza komisja skrutacyjna po ustaleniu przez Radę listy radnych, którzy kandydują na funkcję przewodniczącego Rady i rozdaje je radnym. Karty opatrzone są pieczęcią Rady Powiatu Namysłowskiego. Paragraf cztery. Radni dokonują wyboru poprzez ustawienie znaku X w jednej kratce obok nazwiska kandydata, opowiadając się w ten sposób za wyborem tego kandydata na przewodniczącego Rady. Jeżeli radny na karcie do głosowania postawi znak X więcej niż w jednej kartce, głos taki uważa się za nieważny. Karty wyjęte z urny, niesporządzone przez komisję skrutacyjną, karty nieopatrzone pieczęcią, o której mowa w paragrafie trzy ustęp trzy oraz całkowicie przedarte są kartami nieważnymi. Jeżeli radny na karcie do głosowania nie postawił znaku X w kratce obok żadnego nazwiska kandydata lub wypełnił kratkę w sposób niezgodny z treścią ustępu jeden, jego głos uważa się za ważny bez dokonania wyboru. Głosowanie odbywa się w ten sposób, że członek komisji skrutacyjnej według listy obecności wywołuje nazwisko radnego, którego pod, który podchodzi do urny i w obecności komisji skrutacyjnej wrzuca do niej kartę do głosowania. Podczas głosowania na sali znajduje się parawan, kabina lub inne urządzenie umożliwiające radnym dyskretne oddanie głosu. Parawanu nie ma, wokół stolik. Myślę, że nic się nie stanie, jeżeli tak będzie głosować. Wybór przewodniczącego Rady Powiatu następuje bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. Za wybranego uważa się kandydata, który uzyskał największą ilość głosów.
który, których liczba stanowi liczbę większą niż połowa radnych obecnych na sali biorących udział w głosowaniu. Głosowanie jest ważne tylko wówczas, gdy wzięło w nim udział co najmniej ośmiu radnych, to jest ustalona zgodnie z artykułem ilość, zgodnie z artykułem czternaście ustęp jeden ustawy o samorządzie powiatowym. Paragraf siedem. W przypadku, gdy zgłoszono więcej niż dwóch kandydatów, a w głosowaniu żaden z nich nie otrzyma wymaganej większości głosów zgodnie z paragrafem sześć regulaminu, przeprowadza się drugą turę głosowania spośród kandydatów, którzy otrzymali kolejno dwie największe ilości głosów lub spośród kandydatów, którzy otrzymali największą równą liczbę głosów. Jeżeli jeden z kandydatów otrzyma największą ilość głosów, a ilość ta nie stanowi wymaganej większości, o której mowa w paragrafie sześć regulaminu, a w następnej kolejności dwóch lub więcej kandydatów otrzymało równą ilość głosów, przeprowadza się dodatkowe głosowanie tych kandydatów, a następnie drugą turę głosowania, o której mowa w ustępie jednym. W drugiej turze głosowania bierze udział kandydat, który uzyskał największą ilość głosów w pierwszej turze głosowania oraz kandydat, który uzyskał największą ilość głosów w głosowaniu dodatkowym. W przypadku braku rozstrzygnięcia, mimo przeprowadzonych dwóch tur głosowania, przeprowadza się ponowne wybory łącznie z ponownym zgłaszaniem kandydatów. Paragraf osiem. Po przeprowadzeniu każdej tury głosowania komisja skrutacyjna ustala wyniki głosowania i sporządza protokół. W protokole komisji skrutacyjna określa co najmniej liczbę radnych obecnych na sesji uprawnionych do głosowania, imiona i nazwiska zgłoszonych kandydatów, liczbę głosów minimalną konieczną do ważnego wyboru zgodnie z regulaminem, punkt, z paragrafem sześć regulaminu, liczbę radnych, którym wydano karty do głosowania, liczbę kart wyjętych z urn. Gdyby liczba kart wyjętych z urn różniła się od liczby osób, które wydano karty do głosowania, komisja poddaje w protokole przypuszczalną przyczynę tej niezgodności. Liczbę głosów nieważnych, liczbę głosów ważnych, liczbę głosów ważnych bez oddania wyboru, liczbę głosów ważnych oddanych na poszczególnych kandydatów, a nadto stwierdza wynik wyboru. Komisja odnotowuje w protokole wszelkie okoliczności uwagi mogące mieć wpływ na wynik głosowania oraz zastrzeżenia zgłoszone przez członków komisji skrutacyjnej odnoszące się do naruszenia procedury w trakcie głosowania, obliczania głosów lub sporządzenia protokołu. Protokół podpisują wszystkie osoby wchodzące w skład komisji skrutacyjnej. Wyniki wyborów ogłasza przewodniczący komisji skrutacyjnej. Jeśli komisja się ukonstytuuje, myślę, że w tej chwili w tej chwili myślę, że zgłosimy dla świętości, że tak powiem, by nikt nam nie zarzucił, przegłosujemy, czy się zgadzamy z tym regulaminem i według niego będziemy procedować. Kto jest za? Dziękuję uprzejmie. Kto się wstrzymał? Przeciw? Nie widzę. Dziękuję. Szanowni Państwo, przystępujemy do wyboru. W ślad za tym czas zgłoszenia kandydatów na przewodniczącego Rady Powiatu. Jeżeli pozwolicie, z wielką przyjemnością ja to uczynię i zgłaszam pana Romana Półrolniczaka na kandydata Na przewodniczącego do Rady Powiatu. Pan Roman Półrolniczak zaraz się pokaże, jest wśród nas. Jest to człowiek o wielkiej kulturze, wielkim dorobku, zarówno samorządowym, jak i bezpośrednio w pracy, z wieloletnim dyrektorem gimnazjum w Wilkowie, wieloletnim pracownikiem oświaty, oświaty, <clears throat> przepraszam, i radnym, członkiem zarządu poprzedniej kadencji, nie tej, która minęła, ale jeszcze tej dwa tysiące dwa, dwa tysiące, przepraszam, dwa tysiące dwa, dwa tysiące sześć, dobrze. Brał udział w pracach, w pracach Rady Powiatu. Myślę, że będzie godnie reprezentował Radę Powiatu i zasługuje na to, abyśmy go na tą funkcję wybrali, o co bardzo proszę. Czy pan Roman Półrolniczak wyraża zgodę?
Tak.
Dziękuję uprzejmie. Komisja skrutacyjna. Czy są inne kandydatury? Nie ma. Bardzo proszę komisję skrutacyjną konstytuować. Czy wy możecie karty rozdać już?
Tak.
No to zróbcie to. Bardzo proszę.
Zapraszamy radnych do otrzymania kart do głosowania. Według alfabetu pierwsza osoba Andrzej Gosławski, proszę.
Czy na stare lata jeszcze człowieka ciągną do stołu?
Roman Letki. Julian Kruszyński.
Przypominam, że stawiamy X.
Roman Półrolniczak. Piotr Rogalski. Julian już jest. Andrzej Spór. Krzysztof Szendlarewicz. Cezary Zając i Andrzej Zielonka.
W międzyczasie informuję szanownych radnych, że przewodniczącym Komisji Skrutacyjnej wybrano Andrzeja Zielonkę.
Gratulujemy. Bardzo proszę komisję o dokonanie.
Zakończyliśmy głosowanie tajne.
Policzcie głosy.
I, tak, komisja idzie policzyć głosy. Czy przewodniczący ogłasza przerwę? Pięć minut.
Chyba że ktoś chce z Państwa zabrać głos? Radnych, tak, do pracy komisja idzie.
Dziękuję bardzo.
Szkoda czasu. Czy ktoś chce zabrać głos w tej chwili? Z radnych? Nie ma, nie ma takiej potrzeby na razie. Poczekamy na wyniki. Ja myślę, że czas liczenia będzie bardzo długi, bo to...
Tu kiedyś też tak było. Kiedyś może też potrwa. Wszyscy wpisani są, pani pyta. Tu państwo pisali się na listę, nie piszecie. Proszę gości zaproszonych, niech tam siedzi.